Mając studio nagraniowe, ja nie wiem, co jest dobrym dźwiękiem, bo nie wiem, co inni słyszą, ale wiem i zresztą to jest dobre, zawsze dobrym testem, czy dana teoria jest prawdziwa, to jest to, czy można na tej teorii zarabiać pieniądze. Jeśli ludzie dają pieniądze, to znaczy teoria jest prawdziwa. To samo w studiu nagrań. Jeśli studio nagrań potrafi kreować dobry dźwięk, to ludzie będą płacić, bo chcą, żeby być nagrywani w tym studiu. Jeśli nie potrafi dobrego dźwięku, klient nie zapłaci za nagranie i wyjdzie. W studiu nagrań przez parędziesiąt lat, mając dziesiątki tysięcy ludzi, ludzie mi płacą za to, że ja kręcę gałkami, nie wiedząc, co jest dobre, ale patrząc, czy oni są zadowoleni. Ja kręcę tak, jak ja uważam, że jest dobre i patrzę na ich reakcję. I mamy takie sprzężenie zwrotne. Uśmiech na twarzy lekki, no to ja szukam, żeby był większy uśmiech. Trafiam na dźwięk, który się podoba. Przez parędziesiąt lat, krótko mówiąc, uczę się, nie jestem w stanie wskoczyć do głowy słuchaczy, ale jestem w stanie obserwować ich reakcje. I uczę się, co robić z dźwiękiem, żeby ten dźwięk statystycznie dla wielu nacji był dźwiękiem optymalnym.
Zadowolił ludzi.
I to samo po parudziesięciu latach budując kolumny, kolejne kolumny, bo pierwsze kolumny to zrobiłem przed studiem 40 parę lat temu w sumie.
Kolumny.
To samo zaprzęgłem całą tą wiedzę, budując te kolumny, to jest to, o czym Pan mówi. No starałem się je tak stroić, tak budować, żeby mi się wydawało, że statystycznie dużo ludzi ten dźwięk zaakceptuje.
Mhm.
I to jest dokładnie to, co mi się udało. Teraz kolejka na moje Zety Zero Orbitale jest 3,5 miesiąca do przodu oczekujących. Więc myślę, że ta teoria się potwierdziła, że ten...
A ile się w stanie miesiąca jest w stanie wyprodukować takich?
Na razie nie operuję takimi liczbami, bo to będzie widać gdzieś po 2-3 latach.
A, jak się rozwinie, tak?
Orbitale dopiero wprowadziłem jesienią tamtego roku, w ogóle zaprezentowałem.
A, to jest nowa.
To jest prapremiera na świecie, się zrobiłem na Silverstone tor w Anglii, tam gdzie Clarkson.
To jest nowy.
A.
I obok w takim luksusowym spa właśnie Orbitale, tam zrobiliśmy pierwsze prezentacje. I to był tamten rok, no i także to bardzo świeże. Potem jeszcze listopad, Stadion Narodowy,
A cena europejska jaka jest tego?
Na Audio Show.
Mamy tylko dwa cenniki. Dla Polaków 70% taniej, czyli dla Polaków, no na przykład ten zestaw, który tutaj z tyłu stoi, to jest mój najdroższy Orbital Reference.
Mhm.
On kosztuje komplet 100 tysięcy złotych.
Dla Polaków.
Dla Polaków, tak. Ale najtańszy Orbital, który tam jest w korytarzu, no to tu się zaczyna cena jednej kolumny 19 500 złotych. Netto oczywiście.
Netto. Mhm.
Za sztukę.
Za sztukę.
Za sztukę, czyli 40 tysięcy trzeba mieć w kieszeni, żeby mieć
No,
Dla
no tak, ten dźwięk.
ten dźwięk orbitali. Bo dźwięk jest...
Tą
Europa drożej trochę.
Proszę?
Dla Europy drożej.
Tak, mamy osobny cennik europejski.
Tam ich stać trochę inaczej w euro.
Tam jest, znaczy tam jest nie w złotówkach, tylko w euro.
Tak.
Kwota ta sama,
<laughs>
<laughs> Mniej więcej, w przybliżeniu.
tylko w euro.
Tak.
Ale jeszcze musi pan trzeci słownik arabski.
Dokładnie. Przygotowujemy teraz. Tak, jest, robimy, nawet tłumaczymy w tej chwili, bo mamy katalog arabski, Wenus cały, wszystko jest, mamy cały katalog arabski wydany, ale nie ma orbitali jeszcze arabskiego i właśnie teraz robimy tłumaczenie.
A,
Także
rewelacja.
to tak to...
Czy można sobie zrobić zdjęcie
A, panie Arturze, róbcie, jasne, spoko.
z panem i z orbitalami?
To z żoną trzeba, to z żoną trzeba, żona.
A dziś żona poszła.
Żona pojechała <laughs> do fryzjera może.
Żona, nie, spoko, spoko, panie Arturze, jasne. Róbcie zdjęcia pewnie, zero problemu.
Grzegorz, zrobisz i ja tobie też zrobię fotkę.
Tak? Tak. Okej, wyłączę.